Na, na broń oto taką. Już chwila. O, <laughs> akurat sto sześć napisał jedna osoba, więc nie dziwne, że e, ona nie wygrała, prawda? E, przeciwnie sto sześć e, wygrał Filip Wyż. Filip Wyż. E, napisał gotowe i nick z gry Filip Playnik czterysta dziewięćdziesiąt. No, także e, wyślę mu potem zaproszenie do znajomych. A natomiast dzisiaj będzie do wygrania. O, nie moja hit. E, grabarz na obsydian sto sześć. Mhm. Taki w sumie. Nie, nie za brzydki, nie za ładny, nie? <laughs> Jest rzadki, bo jest na energię. A natomiast mogę wam zaspoilerować, że robię wielkie... Będę na dziesięć, na dziesięć sub... Na ponad na pięćdziesiąt subskrypcji robił givea na takie oto broń. Na... gdzie to jest? Na tego grabarza na siłę natury. Bardzo rzadki. Rzadszy od wody. Mm, a natomiast na sto subskrypcji zrobię na dynietnicę Legacy. Taka mała. I zrobię też na, jako, na na przykład no na kocura sto sześć, bo teraz no on jest na fioletowy i ma cztery dziewięć mocy, ale ja sobie za dwa tygodnie kupię sobie w następnym sklepie kupię sobie dwadzieścia ten e, tego wiecie, takiego co się, tego legendarnego takiego fluxu, czy jakoś tak. No, legendarny flux i będzie legendarny i go bije na sto sześć, a potem podbiję też Rysia na sto sześć i zrobię na to sto sześć i na to sto sześć. I jak dobrze pójdzie, to jeszcze yy, dołożę jakąś sto sześć. Ale no to, to, to musielibyście się postarać, żebym wam dał też. No ale też się zastanowię, czy to zrobię na przykład. Yy, a jak nie zrobię na to, to yy, załatwię jakieś dwieście trzydzieści i rozlosuję. No może dwieście trzydzieści to nie, no ale jakieś tam broń typu mro... broń typu mroki, <laughs> Jezu, co ja mówię, nie? Jakiś mrok też do wygrania z dwieście mroku będzie. No, coś się pomyśli, nie? Także, no, film już jest w miarę długi, bo trzy minuty. Eee, no.
Rozlosuję tą dynkę na Legacy, bo bardzo rzadka jest. A może skombinuję dynię na wodę, więc będzie można, wiecie. Ale to na dwieście subskrypcji mogę zaspoilerować, że, że po prostu, wiecie, będzie, e, będzie na... Co ja powiedziałem? A na jakieś, nie na dwieście, tylko na jakieś pięćset subskrypcji rozlosuję dynię na wodę. Dynię na wodę. Najrzadsza dynia, znaczy nie najrzadsza, trzecia z najrzadszych, bo jest le, lepsza od e, siła natury i energia jeszcze jest lepsza, nie? O. W ogóle czemu mam tu słabszy kilof? Nieważne. No, więc tak. E, jeszcze może dzisiaj wleci jakiś odcinek ze skama jakiegoś dzieciaka. No, natomiast no gdzieś tam. No, a teraz dziękuję za uwagę i chciałbym e, podziękować za osiem subskrypcji. No na dziesięć może zrobię na przykład, mam taką hydrę, taką samą, tylko że mam w ogóle niezużytą, bo oni nie dotknąć na to i na jakąś sto sześć jeszcze jedną zrobić givea. Przepraszam, że byknąłem. No, także dziękuję za uwagę, już pięć minut akurat trwa, także dzień... A, i teraz yy, na imię mam, yy, znaczy na kanale mam imię Adrian Skuza, nie? Ale yy, będę się podpisywał jako Hashashin. Nie Hasasin, taki youtuber, tylko no jeszcze pomyślę nad nazwą, ale nie będzie ona nazwą kanału, tylko będę e, do nazwy dawał odcinku e, nazwę moją, nie? No, także dziękuję za uwagę, bo film już trwa pięć i pół minuty. Dziękuję, cześć.